Witam Was na kolejnym moim wypadzie na tym polu, już drugi. Miejsce, w którym spadł nie jeden pewnie szrapnel. Akurat mi się trafił tutaj carski. I zobaczcie, co jeszcze ciekawego wyszło na tym polu. Zapraszam. Tutaj mamy takie coś, takiego czegoś, jak to się zwykle potocznie nazywa. Jeśli macie jakieś pomysły, co to może być, napiszcie w komentarzu pod tym filmem. A my lecimy dalej. Mamy łuskę od Mosina, znaczy czubek od amunicji z Mosina. Fajne. A tu mi pędrak zarąbał kulkę ołowianą od szrapnela. Dużo ich było, nie nagrywałem ich wszystkich. Tu mam chyba część od jakiegoś wozu starego. Mocno podkorodowane. Tutaj mamy zawór od kranu, jak widać. Brakuje tylko główki. Następnie tutaj, nie wiem, polmosik. Tak, to jest polmosik. Kuleczka ołowiana kolejna, ich jest, było bardzo dużo. Postaram się na podsumowaniu mam wrzucić, ile ich było tak naprawdę do końca. Tu łuseczka od Mausera. Też sporo wpadło. No i bolec jakiś, zabezpieczenie, ale mi się zdaje, że bolec od ciągnikowy. To kolejna łuska od Mausera. A to takie widoczki, jak widać. Pogoda przecudna była. A to takie coś. Nie wiem, co to jest. Google też mi nie powiedziało. Napiszcie pod komentarzem. To część zapalnika może być. Tu jakiś korek od wlewu. Kawałek łyżeczki. I znowu kulka od szrapnela. Kolejna kulka. Na końcu filmu wam powiem, ile tych kulek było rzeczywiście. Tu też nie wiem, co to jest. Piszcie w komentarzach. Może ktoś wie, widział to już. Ja nie mam pojęcia, co, co to może być. Google też nie wie. Tu wysłałem do archeologa zapytanie, może część zapalnika być. Tu łepek od zapalnika. To, to co wcześniej wspominałem. Nie mam pojęcia, co to jest. To mamy to, co wszystko drugiego dnia znaleźliśmy. Łuski, części ze szrapnela, zapalniki. Tu medalik to z pierwszego dnia, taka ciekawostka wpadła od różańca. Też mamy łódki, też bywały. I na zakończenie dnia znaleźliśmy dzisiaj siedemdziesiąt siedem kulek od szrapnela. Bardzo dziękuję, że byliście i wpadajcie do sklepu.